Co by było, gdyby Traveling Merchant miał nieskończoną oferty? Jak myślicie? Sprawdźmy. Odcineczek u Mr. Roblox, zostawcie u niego lajka, link w opisie i w komentarzu i lecimy, słuchajcie. To jest Traveling Merchant. O kurka, Jezu, co tu się dzieje? Patrzcie, to są jeszcze te świąteczne, te, wiecie, no, monety, prawda? Zostawcie lajka oczywiście też u mnie, ja u niego zostawiam. Słuchajcie, no powiedzcie mi, czy to by się... Jezu, co to jest? To jest Rainbow Huge Cat i Huge Santa Paws, prawda? Ej, jakby to było... Wow, nieźle, w ogóle ciekawe. Chcę podziękować Naura za użycie mojego kodu. 2000 wydał. Jezu, dzięki wielkie i bardzo serdecznie dziękuję też Reku za tego fanarta. Dzięki, kolego. A my wracamy do tego. A patrzcie, jakie konto w ogóle ma, jaką nazwę. Widzicie to? Jaka nazwa tu jest? 777. A, to jest, że to nie jest konto, tylko za ile kupuję. Jezus Maria, jakby był takie coś, że w ogóle, słuchajcie, podobno jest gdzieś ukryty tryb, który jest totalną kopią Pet Simulator X i możecie tam mieć wszystkie huge pety totalnie za free, za darmo, od razu. To jest Jezus Maria, Huge Pumpkin Cat i Huge Lucky Cat Rainbow? Patrzcie, jak kupuję, to jest speedrunning, Jezu, kolejne. Jasny gwint, ale w ogóle źle się dzieje z Pet Simulator X. Nie wiem, co by tutaj trzeba było zrobić, żeby uratować, słuchajcie. No niestety, chociaż może być... O mój Boże, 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 Jezu, jakby był taki Traveling Merchant, to ja nie wiem, to by było coś naprawdę epickiego. Jak myślicie, fajnie by tak było, czy to by było zbyt łatwe zdobywanie tych petów? Dajcie znać w komentarzu.